Liceum, tak? Mundurowe, tak jak tutaj Matki Boskiej. Jak nazwa? A, Sybiracki. Aha, o, dziękuję. Bóg zapłać serdecznie. Mhm. Aha, pięknie, dziękuję. Aha. Stanisława.
Mhm.
Z jakiego miasta ta szkoła wasza?
Szanowni Państwo, już za chwilę rozpoczniemy kolejną część uroczystości przy cmentarzu poległych w 1920 roku.
Zielonka? Dziękuję.
Serdecznie zapraszam gości i mieszkańców o zabranie miejsc.
Jaka szkoła? Przepraszam. Jaka szkoła?
Norwid w Radzyminie, to jest liceum ogólnokształcące.
Aha, a, okej. Bóg zapłać. A gdzie to liceum? Przepraszam, gdzie wasze? Z jakiego miasta?
Urle. Urle.
Aha, dziękuję. Wszystko z wami. Mhm. Mhm.
Baczność, na prawo, patrz.
Jedziemy z hymnem, bo on nie zapowie. Jedziemy, uwaga, 4 zwrotki.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy uroczystość przy cmentarzu poległych w Bitwie Warszawskiej 1920 roku na terenie Sanktuarium Matki Bożej Zwycięskiej w Ossowie. Wojskową asystę honorową wystawił Batalion Dowodzenia z 1. Warszawskiej Brygady Pancernej imienia Tadeusza Kościuszki w Warszawie Wesołej. Dowódcę 1. Warszawskiej Brygady Pancernej, pułkownika Artura Kozłowskiego, reprezentuje dzisiaj pułkownik Renard Skrzypczak. Dowódcą kompanii honorowej jest porucznik Hubert Szpotowicz. Oprawę muzyczną uroczystości uświetnia Orkiestra Wojskowa w Siedlcach pod dowództwem kapelmistrza porucznika Pawła Krafta oraz tamburmajora starszego sierżanta Michała Kryńskiego. Dowódcą wieńcowych jest starszy szeregowy Kamil Kamiński. Szanowni Państwo, apel pamięci o Bitwie Warszawskiej 1920 roku odczyta porucznik Robert Pietrasz z 1. Warszawskiej Brygady Pancernej. Po odczytaniu apelu nastąpi salwa honorowa.
Kompania, baczność, na prawo, patrz.
Bohaterowie walk o niepodległą Rzeczypospolitą, mieszkańcy Ossowa i ziemi mazowieckiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci na cmentarzu poległych żołnierzy polskich w 1920 roku w Ossowie, 103. rocznicę zwycięskiej Bitwy Warszawskiej, aby przywołać pamięć bohaterskich rodaków, którzy ofiarą swego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Pochylmy głowę w zadumie i skupieniu, mając serca przepełnione wdzięczną pamięcią dla znanych i nieznanych obrońców ojczyzny, którzy toczyli krwawe boje z bolszewicką nawałą w obronie Warszawy.
Na ossowską ziemię, obficie zroszoną żołnierską krwią, wzywam wszystkich żołnierzy polskich z oddziałów regularnych i ochotniczych, którzy na linii Bugu i Narwi powstrzymywali nacierające oddziały armii bolszewickiej. Wzywam strzelców i ułanów spod Suraża, Tykocina, Strąkowej Góry, Łomży, Nowogrodu i Ostrołęki. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wołam żołnierzy pierwszej armii walczących na przedmościu Warszawy, bohaterów spod Radzymina, Wólki Radzymińskiej, Nieporętu i Mokrego. Przywołuję obrońców spod Ossowa, Leśniakowizny, Majdanu i Wołomina, którzy mężnie stawiali opór przeważającym siłom wroga. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam obrońców północnych rubieży frontu polskiego, żołnierzy 5. Armii i Grupy Dolnej Wisły, bohaterów spod Nasielska, Borkowa, Płońska, Ciechanowa, Sarnowej Góry i Płocka. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Was wołam, żołnierze, którzy w 1920 roku uderzeniem z nadwieprza rozstrzygnęliście losy Warszawy, Polski i Europy. Wzywam żołnierzy 4. Armii spod Garwolina, Mińska Mazowieckiego, Kałuszyna, Kocka i Siedlec oraz żołnierzy 3. Armii spod Hrubieszowa, Dorohuska, Cycowa i Międzyrzecza. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Przywołuję naczelnego wodza Wojska Polskiego, marszałka Polski Józefa Piłsudskiego, który prowadził naród do zwycięstwa. Wołam najwyższych dowódców, generałów Kazimierza Sosnkowskiego, Tadeusza Rozwadowskiego, Józefa Hallera, Edwarda Rydza Śmigłego i Władysława Sikorskiego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam najdzielniejszych dzielnych oficerów, którzy polegli, prowadząc w bój swoich żołnierzy. Pułkownika Bogusława Szulę, majora Stefana Waltera, kapitanów Karola Wądołkowskiego i Stefana Pogonowskiego oraz poruczników Stefana Robaszkiewicza i Józefa Wróblewskiego. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Przywołuję młodzież gimnazjalną i akademicką z warszawskich szkół oraz innych miast, ochotników z 221 i 236 Pułku Piechoty, którzy polegli na polach Ossowa wraz ze swoim kapelanem księdzem majorem Ignacym Skorupką. Wołam bohaterów walk z 1920 roku, Józefa Drążkiewicza i Kazimierza Więcławskiego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam wszystkich żołnierzy z dywizji piechoty, marynarzy flotylli rzecznej oraz lotników, artylerzystów, saperów, łącznościowców, ułanów, szwoleżerów, strzelców konnych, strzelców Straży Granicznej i Policji Konnej, którzy zagrodzili drogę wrogiej armii w marszu do stolicy. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Do was się zwracam, potomni. Niech postacie bohaterskich obrońców Warszawy z 1920 roku zapadną w nasze umysły i serca. Dziś my, spadkobiercy naszych walecznych przodków, bohaterów zwycięskiej Bitwy Warszawskiej, z dumą kultywujemy ich żołnierski etos i chlubne tradycje. Niech wspaniałe dziedzictwo Wiktorii Warszawskiej z 1920 roku będzie dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotycznej postawy i miłości do Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia bohaterów poległych w Bitwie Warszawskiej w 1920 roku w Ossowie salwa honorowa!
Kopaj baczność! Drugi szereg! Krok w tył! Marsz! Na pas! Broń! Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg, krok na wprost! Marsz! Na prawo! Patrz! Kopaj baczność, spocznij.
Szanowni Państwo, za chwilę przystąpimy do ceremonii składania wieńców i wiązanek. Uprzejmie